Hej! Z tej strony Dev rozwiązuje problemy, których nikt nie ma. Dzisiaj zgodnie z ostatnią ankietą na tapetę wrzucamy temat, czy można przejść Kingdom Rush Frontiers z samymi barakami. Tak więc polecam i pozdrawiam, Developer.
Kolekcja klasyki. Polecam i pozdrawiam. Piotr Fronczewski.
A jak wam się spodoba, to walnijcie suba. Jesteśmy coraz bliżej kamienia milowego i specjala na 10k. Więc przygodę zaczynam jak zwykle. Niewinny i pełen nadziei, nieświadomy ogromu cierpienia, które na siebie sprowadzam. Czysty save i dwa ograniczenia. Korzystam tylko z baraków i wyłączam sklepik, bo z nim to można wszystko. Zaczynamy z bohaterem Alrikiem, a pierwszą misją jest obrona Hammerholdu. Startujemy z lekkim ciosem zasady wyzwania, bo gra wrzuca nam na siłę dwie łucznicze wieże. Nie mogę z tym nic zrobić, więc no... Nie da się przejść barakami. <laughs> Nie no, machniemy ręką. No się tłuką w tym jednym miejscu, tam jest wszystko. W komentarzach zwróciliście mi uwagę na to, że ten cień jest nawiązaniem do plakatu z Gwiezdnych Wojen i faktycznie, nie zauważyłem tego, choć serię oglądałem. Dzięki. Na pierwszym poziomie ani trochę przeciwnicy nie zbliżyli się do mety. Wszystko elegancko. Niestety jednak, gdy zajmowałem się minionkami, Lord Malagar, dzierżący kostur Reznana z pierwszej części, wykradł artefakt Hammer of Ages i ruszył wcielić swój plan w życie. Swoje upgrade'y wpakuję na razie w Defensive Stance, dający lepsze pancerze w barakach, oraz Trained Volunteers, zapewniający większe zdrowie i atak wieśniakom, tudzież wolontariuszom. Druga misja, Sandhawk Hamlet. Z bohaterem nic nie zrobiłem, bo jeszcze na to za wcześnie. A wyjaśnijmy pokrótce tę mechanikę. W Kingdom Rush Frontiers odblokujemy bohaterów na różnym etapie gry po ukończeniu misji. Każdy bohater nabija swój poziom w trakcie walki i nie traci go na następnych misjach. A z każdym levelem otrzymuje punkty do wydania na umiejętności. No, to wracamy do gry. Drugi level baraków. Silniejszy, mocniejszy, z pancerzem i droższy, ale to też oczywiste. Poza tym tutaj też mi zwróciliście uwagę w komentarzach, że to, co dla żartu nazwałem pierścieniem Phalanxa z Shadow of the Colossus, najpewniej jest nawiązaniem do serialu Gwiezdne Wrota, którego, muszę przyznać, nie oglądałem, ale faktycznie widzę podobieństwo. Natomiast misja. Tak, misja. Drugi raz dostajemy darmowe, przymusowe wieżyczki łucznicze. A poza tym, jak się pewnie domyślacie, rozgonienie towarzystwa było bardzo łatwe. Idźmy zatem dalej. Pierwsze wzmocnienia bohatera poszły w Spiked Armor, takie thornsy, oraz dla odmiany Flurry, dający szansę na podwójne uderzenie. A trzy gwiazdki poszły w Bootcampa, dający zdrowie żołnierzom, oraz Esprit de Corps, dający dalszy zasięg i leczenie. Misja trzecia, Sape Oasis.
Nie, nadal się przyzwyczaić nie mogę. Damn. Następny level wież. Baraki jeszcze dalej zwiększają siłę, zdrowie oraz pancerz, ale ciekawe, że cały czas mają ten sam czas respawnu. Let's go! Let's go! Misja ta zawiera nomadów ukrywających się w jaskiniach. Ich celowanie ze snajpy w cokolwiek to się rusza nie było problemem wcześniej, gdy grałem łucznikami. Teraz natomiast jest to pewna niedogodność. Niestety wraz z ósmą falą okazało się, że jest tego za dużo. Pora się przegrupować. Na szczęście bohater zdążył lekko przypakować, więc punkty poszły na przyzwanie piaskowego wojownika i zwiększenie damage'a. Jaki efekt to przyniosło? Ósmą falę udało się przetrwać. Problemy były z tym nowym przeciwnikiem. Immortals. Wbrew pozorom nie jest nieśmiertelny, nawet po ubiciu zostawia swoją mumię, ale w końcu mamy przeciwnika z pancerzem i silnym damage'em, więc idealny cel dla maga oczywiście. Ale cóż, jak to ktoś powiedział kiedyś, ilość to jakość sama w sobie. Jednakże teraz nieważne są upgrade'y bohatera ani baraków, bo wchodzimy do misji czwartej Dunes of Despair. <laughs> O, jak ta nazwa pasuje. Poznajcie niszczyciela wyzwań, przylatującą z falą szóstą olbrzymią osę. O nie, latający. Już? Tak szybko? A nie. Nie mam jak się przy niej bronić, bo ani bohater, ani baraki na żadnym poziomie nie bronią powietrza. Podszedłem więc jeszcze raz do misji z Mirage, bohaterem, który rzuca sztyletami. No ale jak moglibyście się domyślić, Mirage za słabo atakuje, żeby samej poradzić sobie z osami z dwóch stron. Jedyną więc nadzieją jest ostatni upgrade wieśniaków dający im łuk. Problem w tym, że żeby mieć wystarczająco gwiazdek, muszę kończyć wszystkie dotychczasowe poziomy na maksa, to jest z dodatkowym trybem Iron i Heroic. Bo sobie wymyślili, że ta umiejętność to 4 gwiazdki będzie kosztować. Oczywiście. Się wymyślili. Kurczę. Się im od dobrobytu poprzewracało w tych łepetynach. Witam zatem w moim dwugodzinnym paśmie porażek, prób i wszelkich kombinacji w pogoni za 15 gwiazdkami, które ostatecznie, mimo piekła, udało się zdobyć. Czyżby się udało? Halo? Halo? Mamy 15 gwiazdek, let's go! Let's go! No, to teraz jest szansa <laughs> złapać szympans. Jest nadzieja na to, że mając wymaksowanych wieśniaków, legionistów, przepraszam bardzo, Sworn Blades, przymierza ostrzy, no i łuczników, dam radę w końcu przejść Dunes of Despair.
Lecimy. Dodatkowym wyznacznikiem poświęconego czasu niech będzie fakt, że bohaterka uzyskała piąty poziom. <laughs> Tyle musiało się narzucać. Ale opłacało się. Jeden problem z głowy. Tak. Jeden. <laughs> Myśleliście, że to wszystko? <laughs> Niedoczekanie wasze. Ta misja wymaga jeszcze więcej ofiar. Po pierwsze, primo, Mysterious Beast. Olbrzymi pustynny robal, który pożera wszystko, co chce. Po drugie, primo, Desert Archerzy. Taka dokładna kopia Shadow Archerów z poprzedniej części. Kto oglądał, ten wie, jakie mam zdanie. Skrajnie negatywne. I po trzecie, primo, skorpiony giganty. Przecież one mają tak dowalony pancerz, tak są zbite w sobie i jeszcze zatruwają, że się odechciewa, nie? Jedyną pozytywną rzeczą tego poziomu jest nowy upgrade baraków. Level 4, Asasyni. Assassino! Klasa ciesząca się moim największym zainteresowaniem w wyzwaniu nie dlatego, że robią największy damage, nie dlatego, że mają więcej zdrowia, ale dlatego, że wśród swoich specjali mają sneak attack, mający szansę na instant kill wszystkich rodzajów przeciwników, oprócz oczywiście bossów. Za dobrze by było. Znaczy tak, głównie to podnosi obrażenia krytyczne, ale ta szansa jest warta zaspamienia całej mapy asasynami. Dodatkowo mają counter attack, dający dużą szansę na uniknięcie ataku przeciwnika i wyprowadzenie kontry, oraz pickpocket, wykradający przeciwnikom golda. No naprawdę, wieżyczka marzenie. Jeszcze jakby mogli celować w powietrze. A i pewnie zauważyliście oczywiste nawiązanie do serii Assassin's Creed. Upgrade'ując Sneak Attack wołają Requiescat in Pacel, a imiona, jakie przyjmują, to m.in. Altair czy też Ezio. Ezio Auditore!
Ezio! Ezio Auditore!
I mamy to! W końcu przeszedłem ten poziom. Jasny gwint, ale dobrze. O! Nowy bohater! Captain Blackthorn. Mój ulubiony. No to tak. Kapitanowi pakuje wszystko w golda, którego pozyskiwać będzie z przeciwników. W ogóle widzicie tę maszynkę do kasy? Kapitan plus pickpocket, no lodzio miodzio. Misja piąta, Buccaneers Den. No i kasa leci mocno, kurczę, trzecia fala, ja już mam wszystko tutaj prawie. Pięknie, pięknie, pięknie. Jeszcze asasynów na zbieranie kasy, ale to gold. Gold na miniaturce musi być. Więc tak, w tym plażowym poziomie na fali ósmej pojawia się wykarczowana dodatkowa trasa. I w zasadzie to niewiele więcej mogę powiedzieć. Żadni przeciwnicy, którzy byli problemem wcześniej i być może będą znowu w następnych wyzwaniach, tutaj nie mieli nic do gadania. No suchą stopą przeszedłem dalej. Ale moja radość szybko prysła wraz z następną misją. Nazarus Gate.
Na poprzedniej mapie przeciwnicy wychodzili praktycznie od razu na czoło wież. Tutaj jednak parę metrów trzeba zrobić, co w połączeniu ze spamiącym mumiami Sandwraithem daje taki obrazek. No dobrze, to może się na nich skupić od razu. Nie dać im czasu nawet podrapać się w tyłek, co? Dobry pomysł, ale na końcowych falach jest generalnie tylu przeciwników, że nie daje to nic.
Ale to by nic nie dało i tak, on miał, to by nic nie dało, nawet jakbym wygrał, nie dałoby nic.
Nawet gdybyś wygrał.
Meteory, tak? Dobrze. Problem w tym, że nie mogę powtarzać poziomów na Heroiku czy Ironie, bo przepisy zabraniają używania tu bohaterów, a upgrade'y zamykają się na drugim progu. Czyli fizycznie, wirtualnie nie ma takiej możliwości, żeby celować w latających przeciwników. Muszę kombinować z tym, co mam. Strzelający z łuku wieśniacy to przykra konieczność, ale może reset na barakach, a inwestycja w meteory się opłaci. Po paru próbach pełna mobilizacja, strategia i RNG sprawiło, że jakimś cudem przetrwałem z oparami zdrowia do przywitania bossa. Nazeru. I tutaj kolejny problem. To, że Nazeru zamienia moje wieże w babki z piasku, to jest małe piwo. Ale to, że żołnierze prawie że nie mogą go bić, bo wystarczy pstryknięcie palcami, to już inna rzecz. Jedyny sposób na zrobienie mu jakichkolwiek znaczących obrażeń to wysyłanie wieśniaczych łuczników oraz zrzut z nieba. Ale cooldown gra w drużynie przeciwnika, więc jedynym zadaniem moich żołnierzy jest przebranżowienie się w mięso armatnie. To się nazywa w korpo eksploatacja zasobów ludzkich. Mają mi przytrzymać tego dziada najdłużej jak się da, kapisi? Ale znów, to nie dałoby nic.
Był drugi w kulach, nawet jakbym był pierwszy, nie dałoby nic.
Ale spróbowałem raz jeszcze. I w końcu, po 2 godzinach prób ogarnąłem strategię. Otóż bohaterem mogę w miarę łatwo sterować, a skoro między pstryknięciem Thanosa a zatrzymaniem się bossa jest półsekundowe okienko, to mogę tak wycyrklować, że kapitan będzie podchodzić, triggerować, uciekać i tak w kółko. Wiecie, niczym turysta uciekający przed tsunami. Tu 2 kroki w tył, uciekam, boję się, ale krok do przodu, fotkę strzelę. Dzięki tej taktyce udało się zatrzymać Nezeru na tyle, żeby doładować go boskim ogniem i zakończyć misję. Come on, 300, 200, 200, dobrze, 100, 100, jest 8, 7, 5, 10, o, wy tego nie rozumiecie. To jest któraś godzina już nagrywania. Z 53 minuta po północy i się go w końcu udało ubić. Po prostu taką techniką. Ja już byłem przygotowany, widzicie tutaj? Ja byłem przygotowany, że może będzie trzeba użyć atomówki. Ja byłem na to gotowy, ale nie. Ale nie. Mam ją w ekwipunku i czekać będzie. Mam nadzieję, że używać jej nie będę musiał W ogóle. W shopie mam tylko i wyłącznie to. Jedno. Jako światowej sławy deweloper każdego dnia wypełniałem setki dokumentów, często opiewających na kwoty, od których smaży się procesor. Zaplecze techniczne zapewniał mi dostawca Ultron X Pro 2000 Max za jedyne 25 tysięcy złotych. Ale przez ten styl życia jakiś czas temu to wszystko by się skończyło. Doznałem nagłej awarii, która sprawiła, że straciłem dostęp do internetu. Operatorzy z topowych szwajcarskich biur byli bezradni i powiedzieli, że już nigdy nie będę mieć dostępu do sieci. I wtedy przyszedł do mnie mój dobry przyjaciel i powiedział, że on może temu zaradzić, bo pracuje w intratnej fioletowej firmie, która ma dla mnie specjalną ofertę. Już za cenę tak małą jak 45 zł na miesiąc, co stanowi wartość poniżej rynkową, mogę podłączyć sobie super światłowód, który już zawsze będzie mnie łączyć z resztą świata. Dzięki niemu nadal mogę być multimilionerem i przysyłać ważne dokumenty drogą elektroniczną. Ty również nie musisz nic szukać. Zadzwoń do przyjaciela Deva i wejdź na wyższy poziom. Jest tylko jeden minus tej sytuacji, bo nie wiem, co zrobić z poprzednim dostawcą. Ultron X Pro 2000 Max zawiódł mnie i go już nie potrzebuję. Więc wyzwanie wciąż trwa. A tym pozytywnym akcentem wchodzimy do dżungli. Crimson Valley. Poznajemy tutaj nową i ostatnią jednostkę barakową. Zakon Templariuszy. A tu asasyni, tu templariusze, a z jednego się wocą. Ja tutaj widzę takie mrugnięcie okiem. Ale przejdźmy do statystyk, bo przecież wszyscy na to czekają. Templariusze są najsilniejszą jednostką, jeśli chodzi o czysty raw damage, zdrowie, czy nawet pancerz. Ale po prawdzie asasynów przebijają jedynie w jednym – w wytrzymałości. Dlaczego? Asasyni co prawda atakują słabiej, ale szybciej, więc overall DPS jest lepszy, koszt umiejętności jest mniejszy i co prawda nie posiadają pancerza, ale mają wysoki dodge sięgający aż 70%, więc argument trochę nietrafiony. Ale przejdźmy do specjalek. Toughness. Zwiększa zdrowie. Tyle. Arterial Strike nakłada 3-sekundowy efekt krwawienia na wrogów, co liczy się jako true damage. Oraz Holy Grail, szansa na znegowanie śmiertelnych obrażeń. Czyli tak, zaletą Templariuszy jest ich znacznie większa żywotność. W zasadzie to tyle. Dlaczego zatem wypełniłem nimi poziom? Odpowiedź jest banalnie prosta. Bo jestem debilem. Natomiast przy drugim podejściu nie rozłożyłem dobrze finansów. Tym razem dewiza ilość to jakość sama w sobie nie zadziałała tak sprawnie. Ale muszę też przyznać, że taki zalew przeciwników po prostu nie jest łatwy do okiełznania, a fakt, że las otwiera się na aż 4 drogi, dodatkowo mocno komplikuje wyzwanie. Przy takiej ilości prób rozważałem, czy to czasem tutaj jest granica możliwości, czy czasem jedynym rozwiązaniem nie jest sklepik. Noż kurde! No nie! No ile ja muszę mieć tam tych ziomeczków tutaj, żeby cokolwiek to działało? Ile? Ile to musi być?
Przynajmniej bohater jest wymaksowany, zobaczymy, czy coś to da. <laughs> Na tym etapie już ma 10. poziom. Ale nie dawało mi spokoju to, że docierałem do ostatniej fali. Więc w końcu, gdy dobrze siadło RNG, gdy poświęciłem mnóstwo czasu i gdy postanowiłem bardziej się skupić na zachodniej części mapy, wiecie, żeby przytrzymać falę szamanów jak tylko się da, z 5 sercami misja została ukończona. Nie wierzę, czyżby się udało? Czyżby się udało? Oh my god. O. Ile mi to chyba więcej niż z tym netheru całym. Hero unlocked. A weź się puknij. Jedna gwiazdka tylko. Kolejna misja, której przejście zajęło mi 2 godziny. <laughs> To wyzwanie rozrasta się wykładniczo. Witam dalej w Snapvine Bridge. Bridge. Przyznam się bez bicia, na pierwszym podejściu nie za bardzo wiedziałem, co robię. Operowałem trochę na intuicji, a trochę na przypadku. Daleko mnie to doprowadziło, ale decyzję, gdzie ulokować brygadę,
Uśmiechnijcie się, brygada, hej!
podejmowałem w strachu przed tymi roślinami. Snapvine. Potrafią pożreć całą grupę przyjaciół, przeciwników, czy też misiany misiany. Biorąc to pod uwagę, położenie żołnierzy jest trochę ograniczone. Ale metodą prób i błędów ogarnąłem to. Skupiłem się na jakości, silnych upgrade'ach i dobrym rozstawieniu sił, dzięki czemu dość sprawnie, tak 5 na 10, zadanie ukończyłem. Oh man. Dwie gwiazdki. Ja no, to jest najtrudniejsze wyzwanie do tej pory, naprawdę. Granie bez żadnych wież w podstawce było mega prostsze niż to, co jest teraz tutaj. Ludzie, każdy następny poziom to jest jakaś tragedia, nie? Co tu się dzieje? Tyle przeciwników, tyle rzeczy naraz. Mam dosyć. Dosyć. Dość. Może będę musiał bohatera zmienić, nie wiem, ale od kapitana dostałem mnóstwo kasy, więc jeszcze przy niej zostanę. Ale ja do tego wrócę i usiądę potem, kolejna przerwa. Ja jestem w stanie na jednym nagraniu zrobić, kurczę, 2 poziomy i to 2 godziny zajmuje. Jeden poziom zajmuje godzinę. Godzinę!
Thousands of tears later.
Wracamy. Hurra. No dobra, lecimy. Lost Jungle. Proszę Państwa, najtrudniejszy poziom, z jakim miałem do tej pory do czynienia. Ze wszystkich dotychczasowych wyzwań. Mamy tu wszystko. Na piątej fali z tej zarazy z rozbitego kosmicznego pojazdu wypełzają pasożyty, naturalny wróg każdej stojącej jednostki. Te kosmiczne homunculusy przyczepiają się do ofiar, odsysają z niej całą krew, niczym prawnicy. A następnie przepoczwarzają się w takie oślizgłe, zmutowane coś o twarzy, którą tylko mama może pokochać.
O mojej mamusi tak?
Do tego z fali siódmej Poukai Rider. Następny duży problem. Po pierwsze, latają, co już samo w sobie wypełnia mnie nienawiścią. Mnie nienawiścią? Tak, mnie nienawiść to jest.
Po drugie, rzucają dzidami w jednostki naziemne, co jest nie fair. Jak już latasz, to leć stąd sobie, co we mnie rzucasz łajnem. Po trzecie, gdy nam się jednak uda go ubić, to tak naprawdę zrzucamy tylko jeźdźca, a półka i zyskuje paliwo rakietowe z dupy i zasuwa do mety, jakby jutra miało nie być. Do tego ogromne chmary os, które ruszają z każdej możliwej strony. Jest ich tak dużo, jak ludzi na basenie w upalny dzień. Ale wiecie, te rzeczy nawet da się przetrwać, jeśli sześć serc operuje jeszcze w granicach da się. Co innego, gdy to wszystko praktycznie naraz spada ci na łeb. Ale znacie mnie. Siedziałem, kombinowałem, analizowałem i znalazłem rozwiązanie. Jedyny możliwy sposób, żeby w tym wyzwaniu przejść tą misję.
To bomba atomowa! Atomowa! Bomba atomowa!
Serio. To już tutaj. Nie widzę innego rozwiązania. Myślałem nawet, że może ten poziom jest wyjątkowy i wiecie. Ciekawe, czy może następne da radę przejść. Ale nie. Nie. Sprawdziłem resztę dżungli i jest to niszczyciel wyzwania. Nie no, sprawdziliście pewnie długość trwania filmu i coś wam tutaj nie gra. Jest jedna możliwość. Światełko w tunelu, które widzę. Jeżeli by zastosować tę samą technikę, co przy wyzwaniu bez wież? Odpalamy ukończonego już save'a i zgarniam bohatera, którego odblokowalibyśmy nieco później. Necro Dragon, Boneheart. Wśród wielu swoich umiejętności jest jedna, która jest mi szczególnie potrzebna. Plague Carrier. Raz na 21 sekund smok zionie falą plagi przez linię, zadając obrażenie i skażając każdego wroga, który pośmiertnie wybucha, zabierając ze sobą wszystko, co plugawe. To z pomocą tej umiejętności Lost Jungle nie stanowił problemu. <laughs> Nie mogę. Nie mogę, to naprawdę. Przy pierwszym podejściu, nie? Przy pierwszym. Tak samo z Makwa Urku. Dziecinnie proste. Boneheart ma 5 umiejętności. Jedną już omówiłem, ale następnymi są Spine Rain, strzał ze sprzęgła, gdzie kości wbijają się na danym obszarze, a co najważniejsze, to True Damage, czyli przebija się przez pancerz fizyczny i magiczny. Bone Golem, summon atakujący wręcz, max do 3 naraz. Disease Nova, Boneheart nurkuje w ziemię z eksplozją i infekcją na przeciwników. I ostatni Unstable Disease. Zainfekowani przeciwnicy eksplodują pośmiertnie i rozsiewają infekcję dalej.
No cud, miód i orzeszki. Do tego smok lata, czyli nie ogranicza go droga i splunięcie jest też typem true damage, który infekuje. No mój ulubiony. Jego pomoc jest olbrzymia, choć to też nie jest tak, że on sam w sobie robi grę, że jest OP. Nadal napięcie jest wysokie, ale jest szansa dopiąć wyzwanie. Temple of Sacra, misja, w którym znowu trzeba wysilić mózgownicę. Na początek dużym ułatwieniem jest Indiana Jones. W fali szóstej, zgodnie z hasłem podanym nam na statku kosmicznym, parę misji wstecz, otworzymy kryptę. Nasz archeolog wskoczy do środka i zgarniając skarb aktywuje pułapkę niszczącą jaja pasożytów. Warto. Ale docelowym problemem tej misji jest walka z bossem. Quincon, Mega Monke. Podobnie jak przy walce z Nazoru, żołnierze mają tylko delikatny wkład w faktyczny damage. I ich pomoc sprowadza się do zatrzymania małpy w miejscu tak długo, jak to możliwe. Quincon będzie walczyć, szamotać się, tańczyć na rurze, skakać po całej mapie, w te i we w te, a nawet bić łapami o grunt. Dlatego na tej misji wykorzystałem jedyny atut templariuszy, jakim jest ich wytrwałość. Ogrom zdrowia i pancerz nie do zdarcia. Skutecznie zajmują goryla na tyle długo, żeby blisko mety padł. 400, 300, 200, to się... Come on, come on, przeskoczy mnie tutaj. Dajesz, 200, 220, 180. Damy radę, 105. Come on, Monkę. Monkę padł na środku. Monke's dead. Let's go. Wchodzimy do ostatniego terenu. Podziemnych tuneli. The Underpass. Nic szczególnego. Można przewinąć. Pełno jaszczurów, większych, mniejszych, znikających, wspinających się, do wyboru, do koloru. Bersad's Lair. No to teraz będzie starcie smoków, ale ten smok jest znacznie większy od mojego. <laughs> O nie. No dobra. Dobra, tam rozmiar nie ma znaczenia. Znaczenie natomiast ma to, co pisaliście mi o nim w komentarzach pod ostatnim filmem. Smok broni skarbu i nawet do głowy mi nie przyszło, że można wykorzystać moment, w którym się przebudza i lata po mapie, do tego, żeby podkraść nieco dla siebie. To jest genialne! Jo, mogę golda. Dobra, i to tyle. Podkradłem trochę tego golda. Niewiele, ale podkradłem. Komentarze miały rację! Ludzie dobrze mówili, że jestem debilem, ale że pieniądze można tutaj kraść. Wiki twierdzi, że na telefonie da się tak podkraść aż do 4000 golda na każdy lot. No mnie się udaje trochę mniej, ale i tak warto. Zionięcie Bersada, które stopuje wieżę w przypadku grania barakami, w zasadzie nie robi nic. Przedostatnia misja, The Dark Descent. I tutaj mamy krasnoludy, które To jest jakaś piąta klasa, nie? No ale funkcje mają praktycznie dokładnie takie same jak baraki, więc powiedzmy, że jest git i że będę z nich korzystać i będę ich upgrade'ować. Okej? Okej, okej, okej.
Okay, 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 okay.
No, to skoro tak, skoro krasnoludy są tu jednostką naziemną, której w dodatku nie da się usunąć, to chyba będzie w porządku, jeśli potraktujemy ją jako baraki z ekstra wkładem, with extra sauce. Całość przechodzi bardzo spokojnie. Aż nie wiem, co wam pokazać. O, na fali 10 otwiera się grota i wszystkie możliwe linie są naraz aktywne. Robi się więc niemały kocioł. Nareszcie. Po dosłownie 12 godzinach nagrywania w końcu tu dotarłem. Ostatnia misja. Ember Spike Depths. A w niej główny antagonista, Lord Malagar. Zdążyłem zapomnieć o tym gościu. Nie wiem, czy wy też. Za pomocą kostura Wyznana oraz Młota Wieków próbuję wzbudzić uśpione zło. Ja w tym czasie, gdy ten będzie okazjonalnie mi przeszkadzał, bronić będę aż 3 met naraz. Zadanie do wykonania. Mało tego, jakoś od fali 14 zacząłem chomikować złoto. Ci, którzy oglądali poprzednie wyzwanie, bądź po prostu znają grę, wiedzą, co się zaraz wydarzy. 10 HP, lecimy! Let's go! Duża kasa odłożyłem, możemy się bić! Hurra! Tester, pomóż mi! Nara. Żałosne. Ło, o, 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 o. I am a god, you dull creature. Ja ci dam ty wyzwiska tu do mnie. O ty gnoju. Bijemy dziada. Czy możemy go w ogóle bić? Możemy go bić, dobra. Umbrę można bić z ziemi, ale jest to dość nieintuicyjne. Ten boss teleportować się będzie po mapie i przyzywać hordy cieni. Gdy jednak pojawi się obok moich jednostek, te nie zaatakują go, dopóki im tego jakby nie wskaże. Często się zdarza, że dopiero jak przeniosę swoich bezpośrednio pod bossa, dopiero wtedy zaatakują. Ale to nic, gdy zbiję przeciwnikowi zdrowie do zera, ten rozbije się na wiele części, które po chwili do siebie powrócą. Wtedy Umbra pokazuje swoją prawdziwą umiejętność. Niszczyciel wież. Umbra z lekkim, choć trwałym uszczerbkiem na zdrowiu, niszczyć będzie losowe wieże tak długo, póki znów go nie rozbijemy. Dlatego tyle złota zbierajmy. Dopiero gdy go rozbiłem raz jeszcze i jeszcze, zostaliśmy obaj na oparach. On zdrowotnych, a ja tak zdrowotnych, jak i finansowych. Gdzie są moje meteory? Ląduj, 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 ziomuś, ląduj. <laughs> Nie mam już kasy. Nie. Dobrze, halo, to jest meteor. Tu, zrzut i. Let's go! Let's do it!
We did it!
Get good! We did it! I am prosto w ryj. O! Oj! O jasny gwint na granicy, naprawdę, naprawdę.
No dobra, konkluzja jest taka. Moim zdaniem nie da się przejść na czystym, nowym save'ie, używając tylko i wyłącznie baraków. Bo te osy, te pszczoły, te szerszenie tam, to tajstwa latające, to jest za dużo, żeby to udźwignąć. Może jakby baraki miały w tej części możliwość atakowania w powietrze, to wtedy tak, to wtedy tak. Ale jeżeli byśmy mieli grać sobie już na pełnym save'ie, chociażby z tym bohaterem smoczym, to jest to do zrobienia. Jest to trudne, mozolne, uciążliwe, nie polecam, ale da się. Aleks Szpakowski! Pozdrawiamy polski wkład w produkcję tego materiału, w produkcję tej gry. Więc tak, komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek, dzwońcie po internet, usługa jest ogólnokrajowa i do usłyszenia w następnych materiałach. Siema!